Szanowni mili widzowie, dzisiaj na kanale Patataj chciałem Państwu pokazać, jak mądrze został zamontowany trójkąt ostrzegawczy w Mercedesie W sto dwadzieścia cztery. Proszę zobaczyć, wystarczy tylko otworzyć bagażnik i już jesteśmy bardzo widoczni na drodze, nawet gdybyśmy nie mogli załączyć świateł. Bardzo mądre, rozsądne rozwiązanie. A żeby ten trójkąt wyjąć, proszę zobaczyć, wystarczy tylko przekręcić zabezpieczenie i trójkąt bez problemu wyciągamy i możemy ustawić w odpowiednim miejscu. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.